Aby wymienić światła mijania, należy skręcić, jeśli wy-, wymieniamy lewą żarówkę, koło w prawą stronę, żeby mieć łatwiejszy dostęp do tej klapki. Przy pomocy tego kluczyka otwieramy klapkę, ściągając na dół. Mamy w tej chwili dostęp do kapturka, którego ściągamy, i mamy dostęp do żarówki. Gniazdo stosunkowo łatwo jest wyciągnąć. Czynimy to bez najmniejszego problemu. Wyciągamy gniazdo i wyciągamy na wprost żarówkę. Mamy ją w tej chwili wyciągniętą. Możemy od góry, od maski silnika łatwiej ją wyciągnąć na tą chwilę, ponieważ nie mam chińskich, chińskich rączek. Pokażę, jak to z góry wygląda. Tak to wygląda. Tyle przewód puszcza, żeby można było tutaj z boku wyciągnąć. Po wymianie żarówki wkładałem z powrotem w to samo miejsce, delikatnie uważając, aby nie uszkodzić zewnętrznej części żarówki, w ogóle nie powinniśmy jej łapać. Tak powinna być prawidłowo ułożona żarówka. Ja najpierw wkładam żarówkę, potem gniazdo e, zakładam na nią. No, ciężko niestety jest tutaj dojść z jakimkolwiek telefonem bądź e, kamerą, żeby to dobrze nagrać. Wpięcie gniazda do żarówki na klik i zrobione. Teraz zostaje nam już tylko założenie kapturka oraz tej pokrywy, którą na samym początku żeśmy ściągnęli. Sprawdzamy zaraz, czy dobrze zamontowaliśmy żarówkę. Żarówka oczywiście wymieniona poprawnie, wszystko świeci jak należy. Wiadomo, jest to filmik bez spinki, nie jestem mechanikiem, nie będę się tutaj wymądrzał.
Do wymiany żarówki mijania w Skodzie Rapid nie potrzebujemy żadnych narzędzi oprócz umiejętności manualnych. Chiński rączek podejrzewam, że niewiele mężczyzn ma, dlatego wymieniałem, pokazywałem, jak się wymienia w taki sposób. Żarówka H siedem jest tutaj potrzebna i odrobinkę czasu. I tyle. Dziękuję.